Woda z kranu czy z butelki? Którą wybrać? Która jest lepsza, która jest zdrowsza, która bardziej ekologiczna? Postaramy się odpowiedzieć na te pytania.
Dlaczego najczęściej wybieramy wodę z butelki? Jest smaczna, istnieje wiele jej rodzajów i odmian smakowych, mają też różny stopień nasycenia CO2. Jest zdrowa, wzbogacona różnymi minerałami. A dlaczego wybieramy wodę z kranu? Bo jest smaczna, jest zimna, co jest plusem szczególnie latem, i jest tania. Jeżeli chodzi o wody butelkowane, często spotyka się źródlaną, mineralną, stołową i zdrowotną, czyli leczniczą. Woda źródlana czy stołowa w butelkach ma bardzo podobny skład do wody z kranu, a kosztuje około 2 zł za butelkę. Ponadto sprzedawana jest najczęściej w plastikowych butelkach, których produkcja, a potem unieszkodliwianie mocno zanieczyszczają środowisko. Wody mineralne czy zdrowotne zawierają więcej mikro i makroelementów, więc są zdrowsze niż woda z kranu. Jednak także są sprzedawane w opakowaniach, często szklanych, co podnosi cenę wody. Odrębną kategorię stanowią tzw. wody smakowe, truskawkowe, cytrynowe i tym podobne. Ich skład jest zbliżony do wody z kranu, jednak zawierają dodatkowo szkodliwe dla zdrowia substancje takie jak cukier, aromaty i konserwanty. Nie ulegajmy zatem chwytom handlowców. Wyższa cena wody butelkowanej nie świadczy o jej przewadze nad kranową. Na cenę najpopularniejszych butelkowanych wód składają się koszty dystrybucji, opakowania i promocji. A teraz przyjrzyjmy się kranówce. Woda z kranu posiada minerały, w tym biopierwiastki takie jak wapń i magnez. Goleniowskie wodociągi, które dostarczają wodę do kranu, korzystają z wód głębinowych, które po wydobyciu są napowietrzane i filtrowane, aby pozbyć się nadmiaru manganu i żelaza. Woda w naszych kranach jest kilkaset razy tańsza od wody butelkowanej. Dostępna jest również w każdej chwili. Warto jednak pamiętać, że po odkręceniu kranu trzeba odczekać chwilę, aby woda, która stała w rurach, spłynęła. Nasza kranówka jest bezpieczna dla zdrowia. Regularnie jest badana przez Sanepid i akredytowane laboratorium. Woda w goleniowskich wodociągach i kanalizacji nie jest dezynfekowana środkami chemicznymi, ale przez lampy UV, co nie wpływa negatywnie na smak i zapach wody. Dodatkowy plus dla wody z kranu w Goleniowie to całodobowy monitoring jakości wody przez małże.
Woda z Goleniowa ma dobry smak. Dbamy o środowisko, ograniczając zużycie plastikowych butelek. Warto nadmienić, że najczęściej zgłaszane wątpliwości dotyczące jakości wody z kranu wywołuje jej twardość, czyli obecność węglanów wapnia i magnezu, która powoduje odkładanie się kamienia kotłowego, osady na herbacie i szklankach czy kubkach oraz plamy, które można zauważyć po wyschnięciu. Jednak w ocenie Światowej Organizacji Zdrowia twarda woda ze względu na obecność węglanów wapnia i magnezu jest zdrowsza dla konsumentów i nie powinna być zmiękczana w procesach uzdatniania, za wyjątkiem twardości powyżej 500 mg CaCO3 na litr. Magnez i wapń są mikroelementami niezbędnymi do prawidłowego funkcjonowania organizmu człowieka, podobnie jak mangan i żelazo, które się normuje jedynie ze względu na wzrost barwy i mętności wody. Ma to wpływ na negatywne odczucia konsumentów i najczęściej powoduje zaprzestanie picia wody z kranu na rzecz wód butelkowanych. W domach stosujemy różnego rodzaju dodatkowe formy uzdatniania. Dzbanki z filtrami, drogie urządzenia do odwróconej osmozy, które najpierw usuwają wszystko z wody, a potem dodają suplementy, które można zakupić w sklepie czy w aptece. Nie przyczyniają się one jednak do poprawy bezpieczeństwa wody, a przy niewłaściwej eksploatacji mogą pogorszyć jej jakość. Uważamy, że w Goleniowie warto pić wodę kranową, ponieważ jest tania, zdrowa i smaczna. Nie ulegajmy reklamom, które starają się nas przekonać, że kupowanie butelek z wodą jest wyznacznikiem nowoczesnego stylu życia i zapewni nam zdrowie oraz urodę. Cena wody w Goleniowie za metr sześcienny, czyli 1000 litrów, wynosi 4 zł 10 groszy. Jest to ponad 660 butelek 1,5-litrowych. Cena jednej butelki wody to w takim razie mniej niż 1 grosz. Zaś 1,5-litrowa butelka wody w sklepie to koszt około 2 zł. Gdybyśmy chcieli zatem kupić 1000 litrów, musielibyśmy zapłacić ponad 1300 zł. Wyprodukowanie jednej butelki wiąże się z emisją pół kilograma dwutlenku węgla, a jej rozkład trwa około 500 lat. Nawet jeśli butelka trafia do wtórnego przetworzenia, oznacza to kolejny wydatek energetyczny i dalszą emisję zanieczyszczeń. Jak widać, od recyklingu lepsze jest ograniczanie produkcji kłopotliwych odpadów. To kolejny powód, dla którego warto pić kranówkę. Na świecie popularność zdobywają butelki wielokrotnego użytku. Wiele z nich to dobrze zaprojektowane, praktyczne i estetyczne przedmioty. Łatwo utrzymać je w czystości. W zależności od upodobań możemy zaopatrzyć się w butelkę szklaną lub plastikową. Napełnianie i noszenie ze sobą własnej butelki nie jest mniej wygodne niż tych jednorazowych. Osobną, bardzo ważną kwestią jest transport. Butelki z wodą, zanim dotrą do naszych sklepów, nierzadko pokonują setki kilometrów. Oznacza to dziesiątki ciężarówek rozjeżdżających nasze drogi, hałasujących i zanieczyszczających środowisko spalinami. A przecież wodę mamy w domu na wyciągnięcie ręki.
A ty, którą wodę wybierasz? Z butelki czy może z kranu?